Podcasterix.
Dzień dobry Państwu albo dobry wieczór. Podcasterix się kłania. Kuba Lorenc, Jacek Staniszewski, Aleksander Pawlicki. Zapraszamy na kolejny odcinek naszego podcastu. Dziś będziemy rozmawiać o tym, jak wykorzystywać albo jak nie wykorzystywać zeszyty ćwiczeń na historii, albo też na WOS-ie. Ale zanim do tematu, to <laughs> z chęcią.
To może ja pociągnę, bo Kuba...
Nie, ale zanim <laughs> do tematu, to z chęcią pogadamy o tym, <clears throat> co się dobrego wydarzyło w ostatnim tygodniu u panów.
No, to przeżyłem ostatni tydzień po prostu, to już jest jakieś osiągnięcie, natomiast rozumiem, że nie obchodzi nas bardziej stan mojego życia, a tylko bardziej to, co udało mi się zrobić na lekcji. Ja bardzo krótko teraz powiem. Powiem wam o moim odkryciu, którym podzielę się również z naszymi słuchaczami w notatkach z naszego odcinka, gdyż tam podam link. Otóż ostatnio, szukając różnych ciekawych źródeł, wpadło mi do ręki na ekranie oczywiście takie wydawnictwo z 1897 roku, którego autorem, znaczy przynajmniej tak to wydawnictwo było podpisane, był to Przyjaciel Robotników. I temat, książka, czy książeczka, jak rozumiem, bo to duże nie jest, miało tytuł Czy socjalista może być katolikiem? I jest to fantastyczne źródło z wielu powodów. Po pierwsze, można je obejrzeć sobie w całości jako książeczkę, a więc można przeprowadzić piękną krytykę zewnętrzną źródła, mówiąc, jak to wygląda, jak i kto to wydał i dlaczego i tak dalej. Natomiast sama treść jest również znakomita, dlatego że to źródło wystarczy przeczytać 2-3 pierwsze strony. Ja to robiłem z klasą siódmą, <clears throat> ale spokojnie można również to zrobić w liceum. Myślę, to jest rozmowa, wymyślona rozmowa między dwoma robotnikami, w którym jeden opowiada o tym, że właśnie zastanawia się nad tym, czy właśnie może dojść do takiego zjawiska, że katolik jest socjalistą i socjalista jest katolikiem jednocześnie, a drugi tłumaczy mu, dlaczego to jest niemożliwe. I jest to o tyle fajne źródło, że po pierwsze jest z epoki, a po drugie pokazuje takie napięcie, które wyraźnie było wśród tej narodowej części naszego społeczeństwa, która trochę nie wiedziała, jak zareagować na to, że wielu robotników stawało się socjalistami.
Ale umiało czytać. Więc polecam strasznie, bo rozmowa z tego jest miła, zwłaszcza że łatwo tam się trochę pogubić w różnych niuansach, ale przy okazji tłumaczenia tych niuansów można sporo rzeczy też pokazać i wytłumaczyć. Także ja się chwalę nowo odkrytym, zupełnie nieznanym źródłem, chyba że koledzy już czytali.
Nie, jeszcze nie, ale to faktycznie brzmi bardzo interesująco.
Ja wiem, że nie należy zdradzać finałów rozmaitych rzeczy, ale ciekaw jestem, jak się kończy. To znaczy, jak brzmi odpowiedź?
Właśnie, kto wygrywa? Kto wygrywa?
Absolutnie nie może zostać katolik socjalistą, gdyż socjaliści są źli, okropni i no, tam to co prawda nie jest napisane, ale to widać, że to są po prostu przyszli kryminaliści.
No dobrze, <clears throat> ale to widzę, że Jacku spędzasz czas poszukując nowych źródeł.
No nie korzystam, bo ja od razu ci powiem, bo tutaj rozumiem, co chcesz nam powiedzieć. Przechodzimy tutaj sobie spokojnie do naszego pytania. Tak, ja nie korzystam, ja szukam źródeł sam, gdyż nie korzystam z zeszytów ćwiczeń. W zasadzie mam, nie wiem, czy my się umawiamy, czy nie umawiamy, żeby podawać konkretne tytuły, natomiast nie z zasady nie mam żadnego zaufania do zeszytów ćwiczeń, bo uważam, że są po prostu nudne i niewiele rzeczy sprawdzają.
Ale ja, słuchajcie, też muszę wyznać, że nigdy nie kazałem, ani nawet nie prosiłem moich uczniów, żeby kupili sobie zeszyt ćwiczeń do historii. I <clears throat> chyba pamiętam, że w pierwszym roku mojej pracy uczniowie przyszli z zeszytami na zajęcia i to chyba był jedyny raz. Więc ja najwięcej pracuję z zeszytami ćwiczeń z historii, pracując z moim dzieckiem.
I to jest dobre, to jest dobre. I co, jak się czujesz?
No, nie wiem, jak określić tu swoje uczucia. <clears throat> Raczej czuję pewne wyzwanie w pracy z tymi materiałami. Znaczy, zadaję sobie bardzo często pytanie, po co?
No, właśnie.
I nie uzyskuję odpowiedzi.
Wiecie, no one dla mnie, nie wiem jak Olek, ale dla mnie one głównie każą znajdować coś w podręczniku i przypisywać coś do zeszytu ćwiczeń. Nie wiem, pokaż, nie wiem, Zbaraż, albo pokaż, gdzie były dzikie pola, albo dokończ zdanie Władysław tutaj, nie no, to miałem dokończyć, uzupełnij zdanie, Władysław tutaj kropeczki, pokonał Krzyżaków pod Grunwaldem. No jakby nie czuję wyzwania.
Tak. Ja mam bardzo chyba podobnie, to znaczy ja też znam zeszyty ćwiczeń, stąd, że niekiedy moje dziecko prosi mnie o to, żeby pomóc mu znaleźć odpowiedź. Zdarzyło się to raz, że mianowicie jakiś czas temu, że moje dziecko kazało mi pomóc mu w rozwiązywaniu, ponieważ było już bardzo śpiące. I ja wtedy odkryłem straszliwą logikę zeszytu ćwiczeń, które ono posiadało, a mianowicie Logika była taka, że każde pytanie w zeszycie ćwiczeń odpowiadało akapitowi w rozdziale, po czym już bystrości mojego dziecka zawdzięczam drugie odkrycie, a mianowicie, że odpowiedź na pytanie w ćwiczeniach zawsze była wytłuszczona w tym akapicie.
Podcasterix.
Tak, no ale dobrze, słuchajcie, bo ja myślę, tak jak sobie myślę o tych ćwiczeniach, to myślę sobie, że należy je oczywiście potępić, wyrzucić i tak dalej i wydaje mi się, że nie jest mi łatwo znaleźć w pamięci jakiś zeszyt ćwiczeń, który mógłbym pochwalić. Te pytania rzeczywiście najczęściej po prostu sprawdzają, czy ktoś coś pamięta i to w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wymagają niczego innego jak to właśnie, co Jacku powiedziałeś, to znaczy po prostu przepisywania z podręcznika, a zatem jeżeli to ma jakikolwiek związek z zapamiętywaniem, to na pewno jest to zapamiętywanie bez nawet bardzo prostego rozumienia. Że kiedy przyglądamy się zadaniom, które tam się pojawiają, to to są zadania, które są zadaniami z bardzo niskich poziomów poznawczych. One nie wymagają żadnych zaawansowanych operacji intelektualnych. I wreszcie jest jeszcze taka wada zeszytów ćwiczeń, że jak dobrze wiemy, wszystkie zeszyty ćwiczeń i wszystkie zadania w rozmaitych podręcznikach zostały już przeniesione do internetu i bez trudu nasi uczniowie, jeżeli tylko nie mają ochoty wykonywać aktu przepisywania z podręcznika do zeszytu ćwiczeń, to mogą po prostu przenieść bezpośrednio z internetu odpowiedzi. Wtedy już doskonale bezmyślnie, bo w internecie będą mieli po prostu informację, że jeżeli to jest zeszyt ćwiczeń dla klasy szóstej albo dla klasy trzeciej z takiego i takiego podręcznika, to w ćwiczeniu siódmym należy wpisać i tu będzie lista rzeczy, które są do wpisania. No więc powodów, dla których zeszyty ćwiczeń są fatalne, jest mnóstwo, ale ja bym dodał jeszcze jeden, który jest nieoczywisty, bo myślę, że te, które powiedzieliśmy, są względnie oczywiste. Natomiast jest jeden nieoczywisty i to jest akurat moim zdaniem taka wada zeszytów ćwiczeń, czy taka wada naszej pracy w ogóle z rozmaitymi formami ćwiczeniowymi, która nie dotyczy tylko zeszytów ćwiczeń, ale która, obawiam się, na przykład może dotyczyć też mojej praktyki. A mianowicie to, że z ćwiczeniami, które mają czy to utrwalać w pamięci jakieś wiadomości, czy to pozwolić doskonalić, czy ćwiczyć jakieś umiejętności, z tymi ćwiczeniami jest tak, że one powinny się być przeplatane. Innymi słowy, powinny pojawiać się i powracać co pewien czas. A tymczasem w przypadku zeszytów ćwiczeń widzimy jak na dłoni praktykę, która jest częstą praktyką nawet tych nauczycieli, którzy gardzą zeszytami ćwiczeń, a mianowicie, że jakąś wiedzę ćwiczy się wtedy, kiedy się, upraszczając, przerabia pewien dział, albo jakieś umiejętności wtedy, kiedy akurat jakiś dział sprzyja, nie wiem, pracy z statystyką albo z mapą, albo z czym. I rzeczy wyćwiczone, czy informacje przyswojone wtedy nie powrócą już aż do momentu, w którym będzie lekcja powtórzeniowa. A tymczasem wydaje mi się, że ćwiczenia z poprzednich działów, odnoszące się do treści z poprzednich działów, czy do umiejętności ćwiczonych w poprzednich działach, powinny nieustannie powracać i powinny tworzyć taką przeplatankę. I to jest praktyka, której próżno szukać oczywiście w zeszytach ćwiczeń, ale niestety także w moim warsztacie.
No tak, ale to rozumiem, że <clears throat> jakby sformułowałeś właśnie pewien program tego, jak powinien wyglądać dobry zeszyt ćwiczeń. To znaczy, jak rozumiem, on właśnie powinien taką przeplatankę gwarantować. Znaczy, chyba nie bolałoby nas wtedy nawet to, że on jest bardzo mocno związany z treściami i z materiałami, które są w podręczniku. No bo w zamian za to dawałby właśnie pewną powtarzalność ćwiczeń kompetencyjnych, które się pojawiają w tychże właśnie zeszytach ćwiczeń przy okazji różnych działów, ale właśnie <clears throat> w takiej formie powtarzalnej, faktycznie ćwiczeniowej, pozwalającej coś wyćwiczyć albo się czegoś nauczyć, albo coś utrwalić.
Podcasterix.
No ale słuchajcie, bo tak żeśmy krytycznie bardzo podeszli, ale to w takim razie co byśmy poradzili tym nauczycielom? Co wy byście poradzili tym nauczycielom, którzy no, dostają w pakiecie ćwiczenia z podręcznikiem, w sensie ich uczniowie dostają w pakiecie ćwiczenia z podręcznikiem, no i rodzice pytają, a te ćwiczenia dlaczego nie chodzą?
No ja bym powiedział, że nie chodzą dlatego, że pana albo pani dziecko jest na tyle uczciwe i pracowite, że wykonuje prace domowe, a u mnie ćwiczenia robi się za karę. Bo tak bym to chyba widział, bo ja naprawdę uważam, że 90% tych ćwiczeń jest trudnych, no ale zadałeś pytanie do czego? No ja szczerze powiedziawszy szukam dobrych mapek różnego rodzaju, dobrych planów w tych zeszytach ćwiczeń, jeżeli już dostaję komplet. Więc jeżeli znajdę takie mapki, które są proste i łatwe do przerobienia, to wtedy je jakoś wykorzystuję dla siebie. Natomiast naprawdę boję się dać te zeszyty ćwiczeń, chociażby po to, że niektórzy rodzice mają taką okropną tendencję do tego, żeby kazać dzieciom je robić niezależnie od tego, czy nauczyciel tego chce, czy nie, bo nie zaszkodzi zrobić. Więc <clears throat> no, ja nie bałbym się tego przekazu naszego, w którym jest mowa o tym, że nie radzimy wykorzystywać zeszytów ćwiczeń, a już na pewno nie należy ich wykorzystywać na zasadzie zrób wszystkie ćwiczenia z rozdziału, bo to ci w niczym nie zaszkodzi. Myślę, że akurat zeszyty ćwiczeń mogą zaszkodzić. Tak mi się wydaje.
To ja jeszcze wam powiem, <clears throat> skoro już tak bezlitośnie jesteśmy, starałem się, żebyśmy byli trochę bardziej litośni, ale byliście bezlitośni. To jeszcze wam...
Nie, ale czekaj, czekaj, bo Jacek przecież wskazał, że nie korzysta z pytań, ale korzysta z materiałów, które są w zeszytach ćwiczeń.
Tak, ale
Czyli
płynnie umożliwiło mu to przejście do tego, że odradzamy korzystanie z zeszytów ćwiczeń, <laughs> więc jednak broniłbym chyba tego, że...
Ale w takiej formie, jakiej one są zrobione, bo one są zrobione po prostu po pierwsze schematycznie, bardzo schematycznie. Po drugie, wiecie, czego mi brakuje w zeszytach ćwiczeń? Tego ja bym chętnie wziął taki zeszyt ćwiczeń, który po pierwsze, chociaż wiem, że to pewnie dla wydawców nie jest dobre, żeby on pasował do każdej lekcji, niezależnie od tego, jakiego ja podręcznika używam, żeby był swego rodzaju budującym się repetytorium i żeby dawał mi szansę na to, żebym ja mógł zrobić tam swoje notatki lekcyjne, w których ja pracuję. Jeżeli ja przy takiej wolnej stronie pozostawionej, po prawej stronie widzę jakąś mapę, która może mi się przydać, jakiś tekst źródłowy, nawet z jakimiś pytaniami, bo jeżeli mi się nie spodobają, to ja zmienię, no to będzie okej. Natomiast jeżeli to jest po prostu jedna wielka, nie wiem, czy Olek użył tego słowa specjalnie, czy nie, ale on powiedział coś takiego, że on rozwiązuje zeszyt ćwiczeń, rozwiązuje, a nie, wiecie, rozwiązuje to się krzyżówki moim zdaniem, a nie zeszyty ćwiczeń.
Ale to ja chcę powiedzieć, że najgorsza rzecz na świecie, która jest w ćwiczeniach i to chciałem dorzucić do naszego seansu nienawiści pod adresem ćwiczeń, jest to, że po prostu standardowym typem zadania, które się tam pojawia, są krzyżówki, a to strasznie nie lubię krzyżówek i krzyżówką mówimy nie.
No, mów, mów, mów.
to słuchajcie, to czekajcie, czy ja mogę jeszcze jedną rzecz wrzucić, bo jak słucham, to ponieważ jesteśmy też przecież konstruktywni, to zwróćcie uwagę, że pod koniec, poza tym, że doradziliśmy wszystkim, żeby wyrzucili zeszyty ćwiczeń, wycinając tylko mapki, to zaczęliśmy też, Jacku, ty zacząłeś w szczególności, doradzać autorom jakichkolwiek zeszytów ćwiczeń się pojawią one w przyszłości, jakiekolwiek się pojawią w przyszłości, zacząłeś im doradzać, jak mają pisać. To ja bym jeszcze im doradził, żeby poza moją postulowaną przeplatanką, bardzo to jest ważne, żeby była przeplatanka, w zeszytach ćwiczeń uwzględnili też coś, co jest dla nauczycieli bardzo, bardzo istotne i dla ich klas, a na co nie zawsze starcza im czasu, a gdyby zeszyty ćwiczeń im to w tym pomagały, to byłaby to i wielka zasługa. Myślę mianowicie o tym, że pracujemy w klasach zróżnicowanych i że w związku z tym dobrze byłoby przygotować ćwiczenia, które uwzględniają zróżnicowane potrzeby naszych uczniów. Oczywiście zeszyty ćwiczeń, te, które znamy, nijak się do tego mają, ponieważ, co było do udowodnienia, w tej postaci są do niczego.
No i tym mało optymistycznym, ale chyba jednak głęboko prawdziwym stwierdzeniem dziękujemy bardzo za dzisiejszą uwagę. To był Podcasterix, Kuba, Jacek i Olek, Kuba Lorenc, Jacek Staniszewski, Olek Pawlicki. Zapraszamy na kolejne odcinki.
To był Podcasterix.
Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka podcastu trzech nauczycieli historii, którzy lubią sobie pogadać o swojej pracy, bo ją po prostu uwielbiają. Tych trzech jegomości to Kuba z charakterystycznym R, Olek z charakterystycznym głosem i Jacek, który czuwał nad nagraniem i montażem. Podcast przygotowano dzięki wsparciu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego, w której cała trójka pracuje. Więcej informacji na stronie szkolaedukacji.pl. W czołówce wykorzystano dźwięki na wolnych licencjach, a głosu użyczyłam ja, czyli Adriana Bąkowska. Zapraszamy na kolejny odcinek.